W Chorzowie już po raz 14 odbył się piknik malarski Sielskie Klimaty. Podczas tego wydarzenia można było nie tylko wykazać się swoimi zdolnościami plastycznymi, ale również wziąć udział w zabawach teatralnych czy spędzić czas przy ognisku.
To jest 14. edycja pikniku malarskiego Sielskie Klimaty. Zapraszamy od najmłodszych do najstarszych, czyli od przedszkola do 100 lat. Wszystkich chętnych, którzy chcą z nami tutaj malować. Jest to rodzaj konkursu, takiego bardzo specyficznego. Tutaj od nas dostają podobrazia i my te podobrazia od nich tutaj odbieramy. Jedzie to potem do szkoły plastycznej w Katowicach, gdzie ocenia to jury profesorów Akademii Sztuk Pięknych. Co roku organizujemy finisaż wystawy. Ona po przeglądzie przez jury gdzieś około 10 października jest wywieszona. Można ją oglądać do końca października w naszej szkole. 30 o godzinie 12 wręczamy nagrody i wtedy dopiero odkrywamy, kto wygrał. Jest kategoria 1-3, w której mieszczą się kategorie wiekowe od najmłodszych do najstarszych. Ta trzecia to jest kategoria Open, powyżej 20 roku życia. I czwarta kategoria to są szkoły artystyczne. Żeby było w miarę sprawiedliwie, bo wiadomo, że uczniowie szkoły plastycznej mają tego malowania w plenerze nieco więcej i więcej doświadczenia. Są dwa Grand Prix właśnie w kategorii 1-3 i w kategorii czwartej. Jest to wyjazd do Brukseli. Natomiast wszyscy od pierwszego do trzeciego i wyróżnieni dostają materiały plastyczne. W tej chwili mamy tutaj około 1500 uczestników ze ponad 100 placówek, ponad setkę opiekunów. I tak właściwie jest co roku. Jednego roku mieliśmy taki rekord 2000. To wtedy musiało być rzeczywiście tutaj zdecydowanie więcej ich. Natomiast w tym roku to jest około 1500 uczestników.
Już teraz zapraszamy do galerii w Zespole Szkół Plastycznych w Katowicach na zamknięcie wystawy poplenerowej oraz wręczenie nagród, które odbędzie się 31 października.